No witam, jest tam ktoś? Halo? Nie wiem, czy to tutaj w tej sali. Czy ktoś był już rok temu na koncercie naszym wspaniałym? A jest ktoś, kto był 2 lata temu? A jest ktoś, kto jest pierwszy raz? A i ci nie wiedzą jeszcze, że będzie tu fantastyczna, wspaniała mikołajkowa zabawa. Koncert Ten sam świat pod niebem pełnym gwiazd Fundacji Dar Serca na rzecz dzieci niepełnosprawnych. Od kilku lat wspaniałe koncerty galowe, wspaniała zabawa i wspaniała publiczność, która wspiera działalność Fundacji Dar Serca i świetnie się bawi. A zaczynamy tradycyjnie od tego, że zaproszę na scenę panią Elę, czyli panią Elżbietę Jurewicz, prezesa fundacji, która kilka ciepłych słów powie i od razu, chociaż nie jest tak zimno, zrobi nam się na samym początku naprawdę gorąco. Pani Elu, zapraszam serdecznie. Oto sprawczyni tego koncertu, pani Elżbieta Jurewicz, prezes Fundacji Dar Serca.
Dzień dobry, dzień dobry, dziękuję za te głosy entuzjazmu. To jest bardzo miłe, jak się stoi na scenie i słyszy się taki aplauz. Dzięki. Pięknie się kłaniam, serdecznie witam, słonecznie i gorąco, może niespecjalnie zimny dzień, ale pochmurny i smutny. Także słonecznie od samego początku. Bardzo serdecznie witam wszystkie dzieci, całą młodzież, jaka się dzisiaj u nas zjawiła na 10. już koncercie z cyklu Ten sam świat pod niebem pełnym gwiazd. Przy okazji od razu brawa dla pana Andrzeja Mażeryckiego. <laughs> Ale nie wiecie jeszcze za co. <laughs> Za to, że poza tym, że prowadzi, reżyseruje nasze koncerty od samego początku, to jest również autorem tego znakomitego tytułu całego cyklu. Jeszcze raz powtórzę, Ten sam świat pod niebem pełnym gwiazd. To bardzo, także brawa teraz za to, co pan Andrzej zrobił.
Ten sam świat pod niebem pełnym.
<laughs>
Brawa dla was za to, że przychodzicie, przyjeżdżacie na te koncerty.
Brawa też dla towarzyszącej nam od samego początku agencji koncertowej pana Jacka Szystka, która ten program pod tytułem, który jeszcze raz powtórzę, bo będziemy go do końca życia realizowali. Ten sam świat pod niebem pełnym gwiazd z wielkim zapałem i znajomością rzeczy realizuje. Także panie Jacku, nie widać pana, bo pan jest skromny, ale brawa!
Producent koncertu, pan Jacek Szyzdek, tam pięknie się kłania.
I słuchajcie, jeszcze gorętszy z waszej strony objaw uznania i radości dla wszystkich sponsorów naszych imprez. Wszystkim zresztą sponsorom bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Szczególne podziękowania chciałam złożyć jeszcze raz wam, tu obecnym na sali, bo wy jesteście jak zwykle najwierniejszymi i liczbowo największymi sponsorami naszej fundacji, naszego działania. No i jeszcze, ja myślę, że nie dość doceniamy jako fundacja udział pań i panów, którzy przyjeżdżają z nami na te koncerty. Także teraz panom i paniom, nauczycielkom, nauczycielom, opiekunom duże brawa bijcie. I reżyser, słuchajcie, reżyser się pewnie niepokoi, że ja tak długo tu stoję, więc ostatnie zdanie. Podziękujcie dyrektorkom, paniom dyrektorkom, panom dyrektorom waszych szkół za to, że co roku tak licznie tutaj jesteście i że dzięki waszym dobrym sercom możemy w tym roku na przykład mogliśmy już prowadzić bardzo intensywny, dobry program rehabilitacyjny dla dzieci niesprawnych ruchowo, program o nazwie Akademia Chodzenia. I ponieważ o chodzeniu mowa, ja schodzę. Dziękuję bardzo.
Pani Elżbieta Jurewicz, prezes Fundacji Dar Serca. Wielkie brawa i wielkie dzięki za serce.
Nie chcę wierzyć w nic, ten kto nie ma nic. Dni mijają jednakowo i w milczeniu krzyk. Czarno-biały film, czarno-białe sny. Tło do tego szaro-szare, ma na imię nikt. Tak nie może być, tak nie można żyć. Jesteś z nami, dużo nas, nad nami milion gwiazd. Dar serc, ten nasz wspólny dar. Tyle mieć, to tyle Co dać na dzień, na sen. Najlepszy dar serc, najlepszy dar serc.
Wiesz, co może czas, ty to wiesz jak nikt. Kiedy czekasz, kiedy tęsknisz, kiedy nie masz sił.
Człowiek to nie liść, człowiek to nie pył. Tyle z ciebie, tyle z nas na następne dni.
Tak nie może być,
Tak nie można żyć.
Jesteś z nami, dużo nas, nad nami milion gwiazd.
Dar serc, ten nasz wspólny dar. Tyle mieć, to tyle co dać. Na dzień, na sen, Najlepszy dar serc, najlepszy dar serc.
Na dzień, na sen.
Dar serc, ten nasz wspólny dar. Tyle mieć, to tyle co dać. Na dzień, na sen. Najlepszy dar serc, najlepszy dar serc. Dar serc, ten nasz wspólny dar. Tyle mieć, to tyle co dać. Na dzień, na sen. Najlepszy dar serc, najlepszy dar serc. Dar serc. Dar serc. Dar serc.